Moi drodzy, jest czwartek, a to oznacza, że są padokowe plotki. Wydaje mi się, że swego rodzaju tradycją stanie się już mówienie podczas padokowych plotek o tym wstrętnym koronawirusie, który paraliżuje dosłownie cały świat i w tym też również świat motorsportu. Zacznijmy od Formuły jeden, gdzie sześć e, weekendów wyścigowych, sześć Grand Prix jest przełożonych, a dwa weekendy wyścigowe, dwa Grand Prix mają status odwołanych. Mowa tutaj o Australii i mowa tutaj o Grand Prix Monaco. Niestety nie zobaczymy już tych dwóch weekendów wyścigowych w kalendarzu. No i co więcej, nie wiadomo tak na dobrą sprawę, od jakiego weekendu wyścigowego się rozpocznie, bo miał rozpocząć się od Azerbejdżanu i od Baku, który jest na początku czerwca, ale to Grand Prix również zostało odwołane. Nie tylko cierpi Formuła jeden, cierpi również brytyjski motorsport, który zawiesił całą swoją działalność aż do końca czerwca. W Polsce również się dzieje, bo są podejmowane kolejne kroki. Zostało ogłoszone, że jest odwołana pierwsza runda pucharu Rock Cup Poland, czyli tego pucharu, w którym startowałam gościnnie dwa razy w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym, jadąc biegówką, shifterem, takim, no, kazetem, no nie, rokiem shifterem. To, co jest piękne, to fakt, że motorsport stara się pomóc światu. Na walkę z koronawirusem wyruszyły brytyjskie zespoły, te, które są osadzone w Wielkiej Brytanii i zobowiązały się do pomocy, tudzież produkcji respiratorów. Na chwilę obecną prace zespołów są zawieszone z racji na przeniesiony z sierpnia na tą wczesną wiosnę shutdown. W związku z tym e, cała praca inżynierów może być skoncentrowana właśnie na pomoc sanitariuszom, pomoc lekarzom w walce z koronawirusem. Ogromny wkład w walkę z koronawirusem zdecydowanie mają Amerykanie. Mowa tutaj o budynkach Core Autosport, którzy zdecydowali się przeznaczyć ich budynki na produkcję maseczek. Co więcej, Scuderia Cameron Glickenhaus przeznaczyła swoje bazy, swoje magazyny, swoją siedzibę na możliwość zorganizowania tam swego rodzaju szpitala polowego. A dodatkowo na Charlotte Motor Speedway można przebadać się, czy ma się koronawirusa, czy nie. Co więcej, jeszcze tutaj może taki bardziej zabawny news, ale też swego rodzaju deklaracja pomocy. Otóż brytyjski kierowca wyścigowy Jason Plato zdecydował się również pomóc i zaoferował, że jeżeli jest potrzebne powożenie karetką, to, to on chętnie podnosi rękę i będzie tą karetką jeździł. I tam na Twitterze również no, dosyć zabawnie wyszło, bo stwierdził, że będzie na pewno tą pomoc, pomoc niósł, wiózł bardzo, bardzo szybko.
Tymczasem, kochani, nie jest aż tak źle, bo jest jedna seria wyścigowa na tą chwilę na świecie, która się nie poddała i skutecznie stawia czoła koronawirusowi. Mowa tutaj o Super Formule, czyli japońskiej serii wyścigowej, która właśnie wczoraj zakończyła swoje przedsezonowe testy na torze Fuji. Mogliśmy tam oglądać kobietę, pierwszą w historii kobietę w Superformule. Mowa tutaj o Tatianie Calderon. Poza Tatianą z takich ciekawych kierowców na pewno możemy wspomnieć o Jurim Vipsie, który jest juniorskim kierowcą Red Bulla, jak i również o Nowozelandczyku, który broni swojego tytułu z ubiegłego roku. Nazywa się on Nick Cassidy. Nie wiadomo co prawda, czy ta pierwsza runda odbędzie się, czy nie. Jeżeli się odbędzie, to odbędzie się ona na torze Suzuka, ale jest to jeden wielki znak zapytania, ponieważ druga runda jest odwołana, a druga runda miała odbyć się właśnie na torze Fuji. Z ważnych informacji, jeżeli chodzi jeszcze o Formułę jeden, wszelkiego rodzaju regulacje, nowe regulaminy, które miały być wprowadzone w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, zostaną wprowadzone dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim. Wymagało to porozumienia dziesięciu zespołów, włodarzy Formuły jeden, jak i właśnie F I A. Myślę, że ta decyzja jest bardzo dobrą decyzją. To, co jedynie zostanie z tych regulacji, które miały być w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale będą w dwa tysiące dwudziestym drugim, to jest budżet na rozwój samochodu, który wynosi sto siedemdziesiąt pięć ładnych, okrągłych milionów dolarów. Moi drodzy, mamy oficjalne stanowisko Chase'a Carey'ego. Otóż w wydanym oświadczeniu C E O Formuły jeden mówi o możliwości rozegrania piętnastu, a maksymalnie osiemnastu wyścigów w sezonie dwa tysiące dwudziestym. To rozwiewa pewne wątpliwości i daje potwierdzenie, że sezon dwa tysiące dwudziesty nie będzie już taki sam, a niektóre rundy, które mówi się, że będą przesunięte, będą po prostu odwołane. Oznacza to, że sezon Formuły jeden będzie ekstremalnie krótki, ale zarazem bardzo intensywny, bo będzie trwał od lata, czyli od czerwca do listopada. McLaren potwierdza przejście na silniki Mercedesa już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jak była mowa o zmianach regulacji, zmianach regulaminów, to był to taki znak zapytania, czy McLaren cały czas będzie podtrzymywał swoją decyzję, czy zostawi Renault na rzecz Mercedesa, czy nie. Otóż zostawił i co bardzo istotne, będzie mógł dokonać dosłownie delikatnych, subtelnych zmian, aby po prostu ten silnik Mercedesa mógł się w podwozie McLarena zmieścić. Ponieważ jak wiemy, silniki nie są takich same, nie ma dwóch takich samych silników i ciężko by było po prostu wyjąć jeden silnik i włożyć do innego podwozia. Dlatego tutaj McLaren będzie mógł dokonać te kosmetyczne zmiany. Nie jest to pierwszy raz, kiedy McLaren będzie startował na silniku Mercedesa. Otóż jednostka Mercedesa napędzała McLarena w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piątym i do dwa tysiące czternastego, gdzie udało się zespołowi McLarena zdobyć trzy tytuły mistrzowskie, jeżeli chodzi o klasyfikację indywidualną kierowców. Dwukrotnie tytuł mistrzowski zdobywał Hakkinen, no i raz udało się to również Lewisowi Hamiltonowi. Ponadto również na swoim koncie McLaren ma z tą jednostką napędową zdobycie tytułu e, mistrza konstruktorów. I tak jak, kochani, przewidywaliśmy w jednym z pierwszych odcinków padokowych plotek, e-sport wypływa na szerokie, bardzo szerokie wody. Mamy The Race i mamy również Veloce Esports, które organizują swoje ligi, swoje wyścigi. Również do tego wyzwania zmierzenia się ze światem e-sportu, ze światem simracingu przystąpiła oficjalnie Formuła jeden, która również teraz w każdy weekend, kiedy nie odbywa się Grand Prix, właśnie to online Grand Prix będzie się odbywać. Co więcej, mamy jeszcze zespół Maxa Verstappena The Redline, którzy mają również swoją ligę, swoje wyścigi na platformie iRacing. Ja średnio teraz po prostu dzień w dzień oglądam simracingowe zmagania. Bardzo sporo osób ściga się również z takiego mojego środowiska. W jednym wyścigu z Maxem Verstappenem i z Lando Norrisem możemy oglądać Kelvina van der Linde, możemy oglądać Da Costę, Langvelda, mojego kolegę z T C R-ów jeszcze i wielu, wielu innych. Także fajnie e, jednak mieć troszkę tej przyjemności z życia i widzieć motorsport, który dzieje się w tym takim digitalu. Wielką gwiazdą nie tylko Formuły jeden, ale również tego digital motorsportu okazał się być Lando Norris. Bardzo ciekawa postać, jeżeli chodzi o aktualną stawkę Formuły jeden. Lando, poza tym, że jest kierowcą Formuły jeden, jest również w zasadzie profesjonalnym, bardzo szybkim simracerem, który streamuje. Streamuje na Twitchu. Jego ostatni wyścig, który odbywał się w Bahrajnie, naprawdę pobił rekordy oglądalności. Ja też swoją tam delikatną, małą cegiełkę dołożyłam. Otóż Lando Norris na Twitchu odnotował wynik stu sześciu tysięcy obserwujących. Bynajmniej to jest taka liczba, którą jeszcze ja widziałam na tym streamie. Z grą były problemy. Gra F jeden dwa tysiące dziewiętnaście pozostawia jeszcze troszkę wiele do życzenia. Są tak zwane bugi, często grę wywala. No jest to ogromny problem, bo widz nie może wczuć się tak w akcję. Też jeżeli chodzi o poziom ścigania się, to jest on dosyć prymitywny, bo są wyłączone damage, jest również wspomaganie i A B S, także nie jest to takie czyste ściganie się, ale jest fajne, profesjonalne, prawdziwe studio. Jest relacja na, na, na YouTubie, mamy relację również w polskiej telewizji, także świetnie, że idzie to w tym kierunku, jednak sama gra F jeden wymaga troszkę dopracowania. Natomiast osoba Lando bardzo mnie intryguje, bo dzięki Lando na dobrą sprawę widzimy, jak ten świat wygląda od środka i tak na dobrą sprawę nigdy nie byliśmy jeszcze bliżej kierowcy Formuły jeden.
Jedni mówią, że to źle, bo potrzebujemy prawdziwego herosa, osoby, która była w stanie poświęcić swoje życie, a z kolei inni właśnie mają potrzebę takiego insiderskiego wejścia w świat Formuły jeden i zobaczenia, jak to wygląda z perspektywy zaledwie dwudziestoparolatka. W przedostatnim newsie naszych padokowych plotek z przykrością muszę Was poinformować, że wujek Willa Buxtona, specjalisty od Formuły jeden i motorsportowego, motoryzacyjnego dziennikarza, niestety zmarł w walce z koronawirusem. Także widzimy, że koronawirus faktycznie zbiera swoje żniwa, nawet i w motorsporcie, wśród osób bliskich, wśród osób, które oglądamy, które są po tej, po tej drugiej stronie ekranu. Także taki apel, naprawdę zostań w domu. Ciekawie również dzieje się w W T C R, czyli Pucharze Świata Samochodów Turystycznych. Mamy potwierdzone składy dwóch zespołów Hyundai'a. Pierwszy to zespół B R C, który na dobrą sprawę tworzył te samochody. Oni będą mieli w swojej stajni dwóch bardzo dobrych kierowców. Będzie to Norbert Michelisz, jak i będzie to Gabriele Tarquini, który to jako pierwszy zdobył tytuł mistrzowski, wygrał puchar właśnie w tej nowej formie, w formie W T C R. Co więcej, mamy jeszcze na pokładzie zespół Engstler Motorsport, gdzie będzie ścigał się Luca Engstler, czyli syn Engstlera, którego to właśnie ten zespół jest. Z tym zespołem ja również miałam do czynienia, startowałam gościnnie z nimi podczas ostatniej rundy T C R Germany. Było to bodajże w dwa tysiące siedemnastym roku, dwa tysiące szesnastym roku, przepraszam, szesnastym, tak. I zajęłam siódme miejsce właśnie podczas wyścigu w Hockenheim, także z Luką się znamy, wtedy jeszcze on startował w formule A D A C, A D A C F cztery. Jest to mój bardzo dobry kolega i również szybki, także cieszę się, że przesiadka Engstlera z Golfa do Hyundai'a przynosi tak fajne efekty. Co więcej, sam senior Engstler również w serii W T C R, może nie W T C R, ale poprzedniku, czyli W T C C, sam również starszy pan Engstler się ścigał. Moi drodzy, także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Padokowych Plotek. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną, że dotrwaliście do końca. Jeżeli dotrwaliście, no to proszę Was o subskrypcję, czyli ten przycisk, który jest czerwony, powinien być szary. Ja Wam dziękuję za oglądanie. W niedzielę kolejny odcinek wjeżdża już nie z serii Padokowych Plotek, ale pamiętajcie, o godzinie dziesiątej. Będzie to seria Q and A. Tymczasem żegnam się, życzę Wam miłego dnia, poranka, popołudnia i widzimy się w kolejnym odcinku.